No, witamy w drugim odcinku. Teraz będziemy mieć draga. Yeah, yeah. Dobra, przywołujemy sobie auto i jedziemy, nie? A sobie biorę mojego pięknego, super szybkiego. Dobra, do linii chodź. <laughs> Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, start! <laughs> Jeszcze z powrotem. A ja wygrałem. Koniec! Żyję. To już na draga. Wygrałem! A to jeszcze raz, tylko bez cheata, ok? Bez cheata teraz. Ok? <laughs> A masz. Masz karo. A masz karo. Bez cheatem to bez cheatem. Wsiadaj, rób sobie auto. Okej. No, u nas będzie bez cheatów, hehe. Już? No już? No pojedziemy. Ja też się streaminguję, jak coś tak. Bo mi zlagowało trochę. Okej. Możemy jechać. Możemy jechać. Właśnie lubię ją. Raz. Dwa, trzy. Jestem bez cheatu, jakby co. O lol. Ale mam wyłączony, lol. A jeszcze z powrotem, wiesz o tym?
Co zwalasz? Ale nie, trzeba nawrócić! Wygrałem już to. Hehe. Dobra, chwila cięcia. O, myślałem, że robić cięcie, że aż to dojedziesz. To jeszcze raz? Rewanż? Czekaj, ja też. Dobra, możemy. Już? <laughs> Nie mam ci tu jakby co. Okej. To jedziemy. To jedziemy, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, start. O nie mam cheatów, zapomniałem. Ej, używasz cheaty. Tak bez nitra ciśniesz. Ej, do końca! Do pasów! No, ja tam zrobiłem tak. <laughs> Dobra, to ja dojadę tam do tego. Sobie cięcie, aż Konrad dojedzie. Cięcie, jedziemy.
Dobra, jedziemy.
Już jesteśmy. No i dobra, jedziemy, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, start. To jest niemożliwe. Miałem taki sam samochód jak ty. A ile jedziesz teraz? To czemu nie wyścigasz? Bo ja jedę 160. Do pasów, musisz za pasy pojechać. No wróć teraz. Nie. A to ja może biorę inny samochód, bo ja mam taki sam jak ty. Tylko jakiś inny sobie wezmę, okej? Taki mój ulubiony.
Taki. Dobra, jedziemy. Dobra, tylko jeszcze tym się prześcigniesz, okej? Raz, dwa, trzy, cztery, start! O, tylko mu się dobrze rozpędza. Jak będzie daleko, zobacz, jak się śmignę. No co mnie wyprzedzasz? No co mnie, no? <laughs> O Jezus Mario. <laughs> Dobra, wygrałeś. Wygrałeś walkowerem. Trąbi? <laughs> 1200 jechałem. Wybuchłem. Wybuchłem. No dobra, przyznaję się, użyłem. Dobra, już chyba kończymy ten odcinek, bo dzisiaj jeszcze czas na tego, na terrarię. Dzisiaj na terrarię trzeba jeszcze robić, nie? Nakręcić. No to kończymy. To. Dobra.